Namaste, tutaj Klaudia Yogini. Zapraszam Cię na afirmacje wspierające w momentach, kiedy czujemy lęk, niepokój albo przytłoczenie. Możesz powtarzać te afirmacje za mną w myślach bądź na głos. Przekierowuję swoją świadomość na moje ciało i oddech. Wiem, że to, co dzieje się w moim umyśle, jest tymczasowe. Teraz pozwalam sobie na chwilę oddechu. Odprężam się i oddycham głęboko. Oddech koi mnie i przybliża do poczucia wewnętrznego spokoju. Czuję, jak oddech rozmiękcza mój niepokój i dyskomfort. Z każdą kolejną chwilą pozwalam sobie na odprężenie coraz bardziej i bardziej. Mój umysł jest spokojny. Powoli nabieram coraz więcej pewności i odwagi. Teraz pozwalam sobie, aby wszelki lęk i niepokój odpłynął niczym rzeka.
Mam świadomość, że to, co czuję, jest mi potrzebne. Rozumiem, że te odczucia chronią mnie i ostrzegają. Otwieram się na informację, jaką niosą ze sobą emocje i przyjmuję je. Teraz pozwalam im odpłynąć niczym rzeka. Czuję, jak zaczyna przepełniać mnie spokój i odwaga. Odpuszczam wszelki niepokój i napięcia. Przepełniam się miłością i spokojem. Mam w sobie jasność i stabilność, której potrzebuję. Czuję, jak z każdą kolejną sekundą nabieram więcej sił i wewnętrznej równowagi. Wiem, że posiadam umiejętność odnajdywania rozwiązań. Przekierowuję swoją uważność na możliwości i rozwiązania. Wierzę w siebie. Ufam sobie i wiem, że ze wszystkim sobie poradzę. Puszczam i odpuszczam to, na co czuję gotowość. Akceptuję i ukochuję mój proces pracy z lękiem i niepokojem. Wypełniam się łagodnością do siebie i świata.
Teraz odetchnij. Dziękuję Ci za wspólny czas afirmacji. Jeżeli chcesz poznać sprawdzone techniki, metody oraz dowiedzieć się, jak możesz pracować ze swoim lękiem, strachem, niepokojem, to bardzo serdecznie zapraszam Cię na mój masterclass Lęk i strach. Spotkanie z cyklu Emocja, moja wewnętrzna moc. Napisz do mnie, aby dowiedzieć się więcej na klaudia kropka yogini małpa gmail kropka com. Do usłyszenia już wkrótce. Namaste.